Hej!
Hej!
Cześć! W naszych filmikach pokazujemy, jak rozwijać postrzeganie pozazmysłowe. A w dzisiejszym odcinku opowiemy o prekognicji i widzeniu selektywnym.
Jak zawsze pokażemy fajne ćwiczenia.
Dziękujemy wszystkim, którzy nas obserwują i udostępniają nasze filmiki.
Udostępniajcie je dalej, bo nadal wiele osób nie wie, że jakie ich dzieci mogą mieć zdolności. W Polsce sto procent dzieci może rozwijać u siebie postrzeganie pozazmysłowe, a czterdzieści procent z nich ma wyjątkowe predyspozycje. Chcieliśmy także bardzo podziękować panu Mateuszowi Bonieckiemu, który pomaga nam udostępniać nasze filmiki i wszystkim członkom grup świadomościowych w Polsce. Ostatnio wrzuciliśmy filmik na grupy dla nauczycielek i przedszkolanek i wiele z nich oburzyło się, że nie są przedszkolankami, tylko nauczycielkami, bo przedszkolanka to jest dziewczynka chodząca do przedszkola.
No ty to mnie nie uczyły przedszkolanki?
Jak widać nie. Większość z Was zaprowadza dzieci do przedszkoli, gdzie nauczyciele nawet nie wiedzą, jakie mogą one mieć zdolności. Na pewnych zajęciach był u nas dyrektor prywatnego przedszkola pan Krzysztof. Na własne oczy widział, jak dzieci wykonują bezbłędnie ćwiczenia i wszystkie mają predyspozycje, a po kilku dniach stwierdził, że to po prostu są gusła. Nasze filmiki często udostępniamy na grupach świadomościowych, na których jeszcze nie zdarzyło się, żeby ktokolwiek napisał nam coś takiego. Moim zdaniem ludzie tam po prostu są bardziej świadomi i otwarci. Ostatnio napisała do nas mama małego Wojtusia, który umie naśladować nasze ćwiczenia.
Wojtuś ma dopiero trzy lata.
Pozdrawiamy Cię, Wojtuś. Widzieliśmy Cię na filmikach i super Ci idzie.
Dziękujemy mamie Wojtka i innym osobom, które informują nas, jak im idzie. Bardzo nas to motywuje.
Ostatnio zgłosił się też do nas pewien tata, który chce ćwiczyć ze swoimi dziećmi zdalnie. Pomagamy Wam w tym bezpłatnie, ale mam ogromną prośbę, żebyście poinformowali znajomych, jakie możliwości mają wasze oraz ich dzieci i pomogli im to rozwijać.
Teraz opowiemy o prekognicji.
Od początku w widzeniu pozazmysłowym Letycja i Oliver byli bezbłędni, ale po pewnym czasie zaczęli się mylić, ale myślę, że o tym opowie raczej Letycja.
Robiłam z Olusiem takie ćwiczenie, że wyciągałam z torebki na prezenty kolorowe klocki. Oluś wszystko powiedział źle, ale na szczęście nagrywaliśmy to ćwiczenie. Później, gdy je oglądaliśmy, okazało się, że Olo mówił każdy klocek z wyprzedzeniem. Wtedy odkryliśmy, że Oluś używa prekognicji.
Tak, robiliśmy też jeszcze jedno, jeszcze jedno ćwiczenie, że Olek poszedł do drugiego pokoju, a ja byłam tutaj w pokoju i połączyliśmy się ze sobą na Skype'ie. Olka zadaniem było powiedzieć, jakie przedmioty będę wyjmować po kolei z pudełka. Ja i Letycja byłyśmy tutaj razem, ale ani ja, ani ona nie znałyśmy przedmiotów, które są w pudełku, bo uszykował nam je tata. Oliver powiedział wszystkie przedmioty z wyprzedzeniem i jak się okazało, nie wiedział nawet, że jeszcze nie rozpoczęliśmy ćwiczenia. Gdy zaczęłam je wyjmować, okazało się, że podał je w dobrej kolejności.
Ja też robiłam z Olkiem to ćwiczenie. Powiedziałam, dobra, zaczynamy, a on wymienił bezbłędnie trzy przedmioty, które dopiero później wyciągnęłam.
No cóż, magia.
Robiliśmy też ćwiczenie z kolorowymi kartkami. Olek był w drugim pokoju i jego zadaniem było powiedzieć, jaki kolor kartki wyciągnęłam. Miałam przed sobą stosik kartek i losowo wyciągałam kolor, a Oliver z wyprzedzeniem mi go podawał. Sama jeszcze nie wiedziałam, jaki kolor wyciągnę, no bo tego koloru tak naprawdę nie widziałam, one były pod spodem. A Olek poprawnie podał kolor, zanim ja zdążyłam na niego spojrzeć.
Mistrzem w odczytywaniu kolorów kartek jest u nas Letycja. Często podaje kolor kartki z wyprzedzeniem.
Musicie zwrócić uwagę na to u swoich dzieci podczas wykonywania ćwiczeń. Często myślicie, że dziecko wykonuje jakieś zadanie błędnie, a ono po prostu może wykonywać je z wyprzedzeniem i podawać kolejność do przodu. Ćwiczenia z wykorzystaniem prekognicji możecie zauważyć u mnie w filmikach z Akademii. Tam dzieci często robią ćwiczenia z wyprzedzeniem. Możemy Wam pokazać, na czym to mniej więcej polega.
To ćwiczenie jest dobre dla maluszków i początkujących. Często, gdy chcemy się komuś na dworze pochwalić, bierzemy losowe rzeczy. Co tam macie?
Chusteczki.
Portfel i telefon.
A ja dorzucę jeszcze okulary. Olusiu, będziesz szukał chusteczek.
Dobra. Tutaj. Tutaj. Tutaj.
Okej.
Tutaj. Tutaj.
Brawo. Wszystko dobrze.
Teraz zobaczycie, jak w mojej akademii to ćwiczenie wykonuje nasza mała trzyletnia Emilka.
I też się nie będę przekładać. Ty po prostu musisz pokazać, gdzie jest konik, nie?
Dobrze, żeby pokazała Poluśni, gdzie jest konik, tak? Okej, tak? Dobra, okej.
No dobrze, to zasłaniamy oczy.
To wszystko wiemy. No, zasłoń mi oczka. Porządnie, porządnie, tak.
No.
Koleżanka teraz ci prze przełoży. Gdzie, gdzie jest, gdzie jest konik?
No, zobacz sobie. Weź do rączki.
No, do rączki weź. Mhm. Brawo!
Dobra.
Odgadłaś.
Poczekaj, jeszcze zrobię teraz
Jeszcze raz?
Dobra, jedzie, jedziemy dalej, pewnie.
Daj, a jakiegoś hardkorowego. No dobra, do ciebie będę hardkorowego.
Dobra. No.
No śmiało, śmiało. Ty szukasz konia, ja pokazuję, że tam jest konik i wykonujesz, tak?
Tylko nasi, nasze dzieciaczki, naszych dzieciaczków, którzy są na tych
Dobrze, to ja gramy dalej, tak?
Oglądałaś bajkę z tym konikiem?
zajęciach, nie? A na stronie ona jest taka publiczna na początku, ale to jeszcze
Kiedyś? Nie? Dobra.
No, zasłaniamy oczka.
wyślemy linki, to wszystkiego do
Okej, No śmiało, śmiało. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie.
A teraz zobaczymy, jak nasza mistrzyni będzie odgadywała kolor kubka.
Okej, zaczynamy.
Oj.
Zielony.
Dobrze.
Pomarańczowy.
Czerwony.
Pomarańczowy.
Mhm.
Zielony.
Tak.
Czerwony.
Pomarańczowy.
Czerwony.
Mhm.
Żółty.
Tak.
Żółty.
Tak.
Wszystko.
Teraz opowiemy coś o widzeniu selektywnym. Oluś miał jedno zadanie, gdzie musiał wśród kupki patyczków do liczenia znaleźć jeden żółty. Zrobił to oczywiście bez problemu. Jak go zapytaliśmy, jak to robi, powiedział, że widzi tylko i wyłącznie ten żółty patyczek.
Jest to częste zjawisko, że dzieci podczas wykonywania ćwiczenia widzą tylko to, co tak naprawdę potrzebują widzieć.
Teraz pokażę Wam widzenie selektywne. Będę szukać tego wredasa.
Kurczę.
Okej.
Hmm.
Proszę.
Ciężki z ciebie zawodnik.
No wiem.
Kurczę. Teraz mi się uda.
Tadam!
Hmm. Ciebie nie da się pokonać.
A wiesz, jak ja to robię?
Nie.
Wśród tych wszystkich klocków jedyne co widzę to tego ludzika i po prostu trafiam na niego.
Zgubiliśmy też nasze pudełko z patyczkami, więc wstawimy Wam teraz archiwalny filmik, jak Olek w taki sam sposób, wykorzystując widzenie selektywne, wykonuje ćwiczenie z patyczkami.
Teraz pokażemy Wam zabawę Gdzie jest żółty w wersji dla zaawansowanych. Mamy tutaj kilkadziesiąt szkolnych patyczków do liczenia, w tym jeden żółty. A Oluś będzie musiał go znaleźć. Dobra. Dobra. Pierwsze Ci się udało. Zobaczymy, czy dalej też będzie tak dobrze Ci szło. No i kolejne się udało.
Znowu się udało. I kolejny raz. Brawo! <laughs> Udało ci się wszystkie razy.
Czasami w filmach sensacyjnych są sceny, że ktoś ucieka i chowa się w tłumie, na przykład na peronie metra. Dla dziecka sensytywnego znalezienie takiej osoby nie byłoby w ogóle problematyczne. Po prostu wtedy musi pominąć inne osoby i widzi tylko tą, którą chce widzieć. Ale o tym opowiemy Wam trochę więcej w odcinku o wojsku.
Zabawię się w snajpera.
A ja będę rozbrajał bombę.
W następnym odcinku opowiemy o uchwycie czasu i zdarzenia, a od przyszłego tygodnia będziemy wrzucać filmiki tematyczne.
Jakie to ma zastosowania w sporcie i jakie możliwości, możliwości mają ludzie niewidomi.
Powiemy też o cechach i o możliwościach dzieci sensytywnych.
To będzie super jazda.
Mhm.
Dużo zdobytej przez nas wiedzy jest dzięki mojej akademii, także jeżeli chcecie ją wesprzeć, linki zostawimy Wam w opisie.
A wiecie, że dzieci sensytywne mogą diagnozować i leczyć?
U nas w Akademii co prawda tego nie uczymy, ale warto, żebyście wiedzieli, że mają takie możliwości.
A można też leczyć zwierzęta?
Kto wie?